Cześć widzowie, plan na dzisiaj jest prosty. Chciałbym pokazać Wam, jak świeci Sofirn SC31 PRO, czyli moja ulubiona latarka. Latarka do około 100 zł, jak dobrze poszukacie na AliExpress. Jest to moja ulubiona latarka ze względu na swoje wymiary. Jest mała, poręczna, ma klips, podświetlaną diodę, możliwość regulacji światła, 2000 lumenów w trybie turbo. Jej korpus jest aluminiowy, no i zasila ją jedna bateria litowo-jonowa, 18650 oznaczenie. No i tyle. Tak prezentuje się latarka na rowerze. Na razie w takim amatorskim uchwycie, ale już zamówiłem sobie taki fajny uchwyt z Olighta za 35 zł. Także będzie tu troszeczkę lepsze wykonanie tego uchwytu. Ale głównym bohaterem jest ta oto latarka. Na systemie Android ten przycisk jest podświetlany. Możemy sobie regulować poziom podświetlenia tego przycisku. Całkiem solidnie wykonana latarka. Upadła już mi parę razy, no i nic się z nią nie stało. Mam ją od jakoś 2 lat. No i dodam też od razu, że ta latarka najlepiej sprawdzi się w warunkach leśnych, czyli nie na drogach publicznych, tam gdzie możecie oślepiać kierowców, bo jest ona dosyć mocna. Chyba że ewentualnie włączycie sobie najmniejszy tryb, najsłabszy, no i skierujecie ją w dół, tak żeby nie oślepiać tych kierowców, ale myślę, że są lepsze rozwiązania do tego. Możemy sobie taką małą jakąś lampeczkę założyć na przód, na kierownicę. Jeśli chodzi o mnie, no to mój zestaw wygląda tak. Gdy wjeżdżam na drogi publiczne, no to sobie włączam taką małą po prostu lampeczkę, żeby być widocznym, żeby kierowcy mnie widzieli. A jak wjeżdżam do lasu, no to przychodzi pora na coś mocniejszego. No i tak sobie właśnie to zorganizowałem. Także to do lasu, to do miasta. W mieście są lampy, czyli takie światło też nie jest jakoś tam mega potrzebne, takie mocne. Uważam, że to jest całkiem sensowne. Na pewno jesteście widoczni. Także tak wygląda mój zestaw. Możecie napisać, jak wy sobie to zorganizowaliście, jeśli chodzi o rower. Jeśli ktoś chciałby obejrzeć pełną recenzję tej latarki, no to znajduje się ona oczywiście na kanale. W sumie takie recenzje nagrałem nawet dwie, także na pewno je znajdziecie. A ja powoli ruszam, wiatrzysko dzisiaj okropne. Widzimy się w warunkach wieczornych. A sprawdźmy sobie turbo tryb.
To jest maksymalna moc tej latarki. Tak Sofirn oświetla leśną ścieżkę. No całkiem dobrze to wygląda. Tak naprawdę jedna latarka starczy na dwie osoby. Pojedźmy sobie trochę szybciej. Tak to wygląda. Myślę, że efekt jest całkiem zadowalający. Zobaczcie, jak to oświetla. No i Sofirn ma to do siebie, że nie świeci bardzo wąsko. To światło jest w miarę rozproszone. Oświetla mi całą ścieżkę. Od lewej do prawej strony. Jest bardzo dobrze. Od razu prezentuję Wam, jak świeci ta chińska latarka za 12 zł tylna. Może zgasimy sobie światło. Możesz trochę przyspieszyć. O, pokażę Wam po ciemku, jak to daje. No jest petarda. Uważaj tam na korzenie, bo tu nic nie widać. O i właśnie śnieg zaczął padać. Jak wesoło. Klimacik.
No i nastała totalna ciemność. Teraz odpalam latarkę. No i jest elegancko. Możecie dać znać, jak oceniacie świecenie latarki, jak to się w nocy sprawuje. Dodam, że barwa to 5000 kelwinów. Myślę, że to jest taka całkiem przyjemna barwa. Uważam, że jest najbardziej trafiona, bo 6,5 tysiąca kelwinów no to już jest za niebieskie światło, a 4000 kelwinów no to macie taki żółty reflektor, żółtą poświatę, także to jest po prostu białe światło, przyjemne białe światło. No i tak można jeździć całą noc po lesie, gdy macie taką latarkę. Bez latarki to możecie tak jeździć. No i to tyle, jeśli chodzi o prezentację latarki. Widzicie, jak to świeci, co tu dużo mówić. Pokazałem wam, jak to wygląda. Myślę, że efekt jest całkiem zadowalający. Dzięki za oglądanie. Nic ciekawego już się dzisiaj tu raczej nie wydarzy. Także ja wyłączam kamerę i widzimy się w następnych materiałach. Także trzymajcie się, siemaneczko.